Parę kwestii mam za sobą, to trudne, nie zliczę, nie milczę. W głębi czuję swe oblicze, co dla mnie najważniejsze, czym dla mnie miejsce pierwsze. Rodzina, miłość, kobieta i te wiersze. Mam 17 wiosen i wiem, o czym mówię. Na podstawie swego życia złe momenty wymazuję, bo nie było zbyt pięknie, nie. Czas dzieciństwa, dobrze pamiętam, to sprawa osobista. Paru kwestii nie zapomnę, bo to siedzi tylko we mnie. Tak, ulokowało rysę, którą czuję w sednie. Jak każda porażka nauczyła mnie, jak dalej żyć, jak postępować, aby móc teraz przy tobie być. Znam to uczucie, gdy brakuje chęci życia raz. Wszystko się sypie i z łatwością to dotyka nas. Wiem, co mam robić, gdzie się kierować, bardzo chcę odzyskać ciebie i znów szczęście dekorować. No powiedz, ziomek, jakie w sobie masz wartości. Spójrz mi w oczy, powiedz, co w tym sercu gości. Różnie bywa, a więc wymień parę kwestii. Co się liczy, za czym tak naprawdę pędzisz. No powiedz, ziomek, jakie w sobie masz wartości. Spójrz mi w oczy, powiedz, co w tym sercu gości. Różnie bywa, a więc wymień parę kwestii. Co się liczy, za czym tak naprawdę tęsknisz.
Zadufany w sobie ziomek ja nie jestem, choć życie wielkim testem. Co by nie było, to nawijam sercem. Po pierwsze to co prawdziwe, daję na beat. Leci prawdy wielki strumień, pali się zielony szczyt. To nie wakacyjny hit, paruwa pali wrotki. To przekaz dla mych ziomków, to przekaz na ośrodki. Nie pedał słodki, Robson boska marka. Ty jebnij przy tym bucha, pierdolnij se browarka. To moja pasja, pisanie tych tekstów. Ty młody nosi siłę, pozbywaj się kompleksów. Życie to życie, warto nad sobą pracować, żeby w każdej sytuacji umieć się zachować. W tej kwestii od zawsze człowiek człowiekowi, życie za życie, wróg naprzeciw wrogowi. Parę kwestii bracie, tutaj nie jeden się głowi. Jak wykarmić rodzinę, bądźcie silni i zdrowi.
No powiedz, ziomek, jakie w sobie masz wartości. Spójrz mi w oczy, powiedz, co w tym sercu gości. Różnie bywa, a więc wymień parę kwestii. Co się liczy, za czym tak naprawdę pędzisz. No powiedz, ziomek, jakie w sobie masz wartości. Spójrz mi w oczy, powiedz, co w tym sercu gości. Różnie bywa, a więc wymień parę kwestii. Co się liczy, za czym tak naprawdę tęsknisz.
Nie jestem egoistą, jak mogę służę z pomocą. Cenię wartości u ludzi, którzy w życiu mym goszczą. Tych, co byli zawsze obok, pozdrawiam i życzę szczęścia. Wszystko się ułoży, nie zmieniaj swego podejścia. Taki sam w wielu kwestiach, namawiam, byś przestał zatracać wartości mające w sobie od dziecka. Dobrze znam ten stan, gdy mój koleżka nie jest tą samą osobą, którą pamiętam. W codziennym spektaklu budząc się odgrywasz rolę, mijając te same twarze, widzisz w nich różne nastroje. Problemy trują głowę, rozterki żałosne, to proste. Ja staram się gniew obrócić w postęp. Czy tego chcesz, człowiek? Żyć w ciągłym niepokoju zamiast ciepłej atmosferze, sielance i w spokoju. Zastanów się, nie podejmę za ciebie wyboru. Zastanów się, bo może być za późno, zrozum.
No powiedz ziomek, jakie w sobie masz wartości. Spójrz mi w oczy, powiedz, co w tym sercu gości. Różnie bywa, a więc wymień parę kwestii. Co się liczy, za czym tak naprawdę pędzisz. No powiedz ziomek, jakie w sobie masz wartości. Spójrz mi w oczy, powiedz, co w tym sercu gości. Różnie bywa, a więc wymień parę kwestii. Co się liczy, za czym tak naprawdę tęsknisz.